Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam. Dzisiaj jest poniedziałek, dwunastego stycznia i od dzisiaj rozpoczynamy tak zwany czas zwykły w Kościele. Dzisiaj mamy poniedziałek pierwszego tygodnia zwykłego. Wczoraj zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia. Teraz będzie pierwsza część czasu zwykłego, który potrwa do osiemnastego lutego, a osiemnastego lutego, środą popielcową, rozpoczniemy czas Wielkiego Postu. Dzisiaj czytamy między innymi fragment z pierwszej księgi Samuela. Był pewien człowiek z Ramataim, Sufita z górskiej okolicy Efraima, imieniem Elkana, syn Jerohama, syn Elihu, syn Tohu, syn Sufa Efratejczyka. Miał on dwie żony, jednej było na imię Anna, a drugiej Peninna. Peninna miała dzieci, natomiast Anna ich nie miała. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego do Szilo, aby oddać pokłon i złożyć ofiarę Panu zastępów. Byli tam dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninnie, wszystkim jej synom i córkom po części ze składanej ofiary. Również Annie dał część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej rywalka przymnażała jej smutku, aby ją rozjątrzyć z tego powodu, że Pan zamknął jej łono. I tak się działo przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, tamta dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej jej mąż Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się twoje serce smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż dziesięciu synów? Taki oto mamy fragment z pierwszej księgi Samuela. Można by powiedzieć samo życie. Widzimy tutaj Elkanę, który ma dwie żony. No, to jest czas, kiedy prawo izraelskie dopuszczało, że mógł mieć jeden mężczyzna dwie żony. Jedna z nich ma dzieci, druga ma, jak to tutaj jest określenie użyte, zamknięte łono. Mam nadzieję, że pamiętamy, że znak, że kobieta nie może być dziecka, nie może mieć dziecka, to był znak braku błogosławieństwa. I mamy też dwie kobiety, Peninnę, tę żonę, którą Bóg pobłogosławił potomstwem, i Annę, która potomstwa nie ma.
Nie, niezwykła tutaj jest postawa Elkany, ale zanim o Elkanie, mężu Annie, Anny i Peninny, to jeszcze o tych dwóch kobietach. Ta jedna doświadcza szczęścia, ta druga doświadcza cierpienia. I co się dzieje w tym, w tym, w tym właśnie cierpieniu? Otóż Anna w tym cierpieniu doświadcza niezwykłej miłości swojego męża. Taki bardzo romantyczny jest ten dzisiejszy fragment Pisma Świętego, kiedy to Elkana mówi Annie, czyż ja nie jestem ważniejszy niż dziesięcioro dzieci chociażby. I teraz o co tutaj chodzi? Jak my możemy to do siebie odnieść? No myślę, że to jest przede wszystkim taki fragment ważny dla wszystkich kobiet żyjących w małżeństwie, bo kiedy żona zostaje matką, to czasami kobiety mają takie, taką tendencję do przenoszenia temperatury uczuć przede wszystkim na dzieci i twierdzą, że no dziecko jest najważniejsze. Nie, w hierarchii małżeńskiej tak nie jest. Dzieci, pamiętajmy, są dawane rodzicom i będą z nimi pod jednym dachem przez jakiś czas, przynajmniej tak powinno to wyglądać. Natomiast żona ślubuje miłość, wierność i uczciwość małżeńską mężowi, a mąż żonie. I tutaj mamy przykład właśnie męża Elkany, który bardzo rozumie to cierpienie swojej żony Anny i bardzo ją w tym cierpieniu wspiera. I jednocześnie pragnie być przez Annę kochany. Boli go jej smutek, ale jednocześnie pragnie być przez nią kochany. I może jeszcze jedna taka uwaga. Kiedy stajemy wobec człowieka cierpiącego, to możemy przyjąć podwójną postawę, albo jedną z dwóch postaw raczej, albo taką, jaką miała ta Peninna, która utrudniała Annie jeszcze to doświadczenie, trudne już dla niej, albo taką, jak miał Elkana. Później mamy psalm, psalm sto szesnasty, fragmenty psalmu szesnastego z tym pytaniem, czym się Panu odpłacę? No i gdyby tak logicznie pomyśleć, no to wiadomo, że my niczym nie jesteśmy w stanie odpłacić się Bogu za to, co nam daje, bo czymże i jak? Przecież wszystko, co mamy, i tak mamy od Boga i za ten ogrom darów, jaki <clears throat> od Boga otrzymujemy, nie jesteśmy w stanie się odpłacić, a jednak psalmista mówi, że podniesie kielich, że będzie wzywał imienia Pana, że wypełni śluby, wobec Pana, że złoży ofiarę pochwalną. I oczywiście to nie jest odpłacanie się Bogu, ale to jest wdzięczność, jaką człowiek okazuje Bogu. To są wszystko znaki wdzięczności, które Bóg mówi Bogu i chce okazać tę wdzięczność za to, jak Bóg go kocha i że Bóg go kocha. A później mamy fragment z Ewangelii według świętego Jana, kiedy to Jezus powołuje uczniów i to powołanie uczniów zawsze łączy się z tym, że Jezus mówi: chodź za mną, albo raczej jeszcze przebywaj ze mną. Zobaczcie, głoszenie Królestwa Bożego, budowanie Królestwa Bożego rozpoczyna się nie od nauczania tłumów, ale od wchodzenia w relacje z konkretnymi osobami. I warto o tym pamiętać, że my jesteśmy wszyscy powołani do tego, żeby Ewangelię głosić, żeby mówić o Jezusie, żeby do Jezusa prowadzić, ale trudno zaprowadzić do Jezusa tłum. Bez podprowadzenia człowieka do tego, żeby budował swoją relację z Jezusem, taką bardzo osobistą, no nie pomożemy w, w rozwoju wiary. I warto to mieć na uwadze, ale też warto to odnosić do siebie, że czy doświadczam szczęścia, czy nieszczęścia, czy ludzie wokół mi pomagają, czy przeszkadzają, czy jestem żoną, czy matką, kimkolwiek, to najważniejsze w mojej relacji z Bogiem jest to, aby właśnie budować z Nim relację, czyli mieć taki osobisty kontakt z Bogiem. Tak jak miała Maryja i niech ona nas tego uczy. Amen.